Jest to, muszę powiedzieć, na wstępie dla mnie duże wyzwanie. To jest, to jest klub, w którym się wychowałem, to jest środowisko, które, w którym, w którym przebywam, w którym mieszkam. W związku z tym to będzie dla mnie coś więcej niż zwykła praca trenerska. Ważną rzeczą jest dla mnie osobiście również to, co dzieje się w tym klubie od, od pewnego czasu. Ten kierunek, ten przekaz jest, jest jasny. Porządkować pewne sprawy, które mają jakieś tam zaszłości wcześniejsze i szczególnie zwrócić uwagę na ten fundament, którym, którym są i powinni być wychowankowie tego klubu. No, nie można, nie można stwierdzić, że, że tylko i wyłącznie trzeba się opierać na wychowankach, ale, ale ta polityka musi być rozsądna. Jako wychowanek tego klubu wielokrotnie obserwowałem to, co się dzieje w tym klubie, właśnie przez ten pryzmat i, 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 i uważam, że, że wielokrotnie praca z młodzieżą i ten potencjał chłopców, którzy, którzy są tutaj urodzeni, wychowani, ale również praca trenerów, którzy ogromny wkład na tym wcześniejszym etapie wychowania młodego człowieka wnoszą, był, był chyba troszeczkę momentami albo niedoceniany, albo roztrwaniany. Na pewno widać już, już zmianę, widać ten kierunek, który klub, który klub obrał. Na pewno zależałoby mi na tym, żeby, żeby mój wkład pracy w, w tym klubie nie ograniczył się do jakiegoś krótkiego okresu czasu. Praca z zespołem, w moim przekonaniu, przynosi efekty gdzieś około dwóch i pół, trzech lat. Więc dobrze byłoby, żebyśmy mogli po takim okresie czasu wspólnie usiąść i, i gdzieś tam móc rozmawiać, podsumowywać pewne rzeczy, jak wygląda w danym momencie zespół i tak dalej, i tak dalej. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, że, że tym pierwszym etapem jest najbliższe półrocze i, i to, co się wydarzy przez te pół roku, to w tej chwili jest priorytet dla nas i, i, i zdajemy sobie sprawę z tego, że stawiamy sobie cel jasny, przejrzysty, taki, żeby, żeby w tej klasie rozgrywkowej się utrzymać. Z tego tytułu, że Elbląg na to zasługuje, że Olimpia na to zasługuje, z tego tytułu, że Nam wszystkim po prostu będzie w tym momencie łatwiej dalej pracować. I to jest, uważam, poziom, który, który jest tym poziomem, który, który, któremu powinniśmy w tym momencie sprostać. Wiemy, jaka jest sytuacja w tej chwili zespołu. Zespół jesienią grał różnie. Miał, miał początek jesieni bardzo fajny, moment pierwszego miejsca, entuzjazm i tak dalej. Następnie przyszedł kryzys, jak wiemy, pięć spotkań pod rząd przegranych. Na szczęście w końcówce udało się kilka punktów dla zespołu, dla, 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 dla klubu uratować. W tej chwili, jak wiemy, pięć punktów straty do, do, do zespołu, który zajmuje bezpieczne miejsce w tabeli, to jest dużo i mało. Miesiące przede wszystkim do tego, żeby, żeby się dobrze poznać, żeby się w krótkim tym, bo to mimo wszystko jest krótki okres czasu, zrozumieć. Ja, ja muszę tylko powiedzieć, że tak, moim marzeniem jest oprócz tego pierwszego głównego jakby tutaj celu, czyli utrzymania w drugiej lidze, jest to, żeby, żeby zespół, żeby zespół grał w taki sposób, który przynosi satysfakcję samemu zespołowi i, i tym ludziom, którzy, którzy przychodzą na stadion, i tym, którzy może w danym momencie, nie decydując się jeszcze przychodzić, nabiorą chęci do tego poprzez, poprzez, poprzez to, że, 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 że ten zespół będzie grał w sposób przyjemny dla oka, który będzie grał w sposób również skuteczny. Nigdy nie starałem się, prowadząc zespół, grać o minimum. Zawsze chciałem, żeby zespół grał o zwycięstwo. Również w przypadku Olimpii moim marzeniem jest to, żeby zespół od pierwszej do ostatniej minuty wiedział, że, że musi zostawić zdrowie na boisku. W tym przypadku nie będzie problemu z zaufaniem ze strony kibiców. No i oczywiście również ta gra, sposób prowadzenia gry musi być taki, żeby był i skuteczny, i przyjemny, i przyjemny dla oka. Są takie, to są takie rzeczy, takie uwagi, które chciałbym na, na wstępie dzisiaj przekazać.